Dlaczego, drodzy bracia i siostry, czytamy o tym, że ludzie czytali jakąś księgę prawa? Albo dlaczego Jezus bierze księgę Izajasza i ją czyta? Dlaczego dzisiaj w Kościele mamy Niedzielę Słowa Bożego? Między innymi dlatego, że wiara rodzi się z tego, co się słyszy. Jak mówi święty Paweł, wiara się rodzi z tego, co się słyszy. No tak jesteśmy skonstruowani, że wierzymy w to, co słuchamy. Jak człowiek je pomidory, to bardzo rzadko wymiotuje ogórkami. To tak nie działa. To tak po prostu nie działa. Wiara rodzi się z tego, co się słyszy. Pozwólcie na trzy przypadki, na trzy przykłady. Jeżeli słuchamy tego świata albo słuchamy ludzi, to co myślimy na temat wartości człowieka? Że człowiek jest wartościowy, jak jest zdrowy, jak jest młody, jak jest bogaty, jak jest ważny, może jak jest po prostu święty. Że my widzimy, że wartość człowieka zależy od pewnych czynników. A co mówi Słowo Boże na to? W 5 rozdziale Ewangelii Marka mamy taką przedziwną scenę, że Pan Jezus z uczniami przeprawia się na drugą stronę jeziora Galilejskiego i ledwo wyszedł z łodzi po przeprawie, wyskoczył mu z grobowców człowiek opętany. Ciężki przypadek. Mieszkał na cmentarzu, tłukł się kamieniami, ludzie go wiązali łańcuchami, ale te łańcuchy rozrywał. Był tak ciężko opętany, że mówi o sobie, że ma na imię Legion. Legion, kilka, kilka tysięcy złych duchów, że w nim siedzi. I pamiętacie, że go Jezus uzdrowił. Ale zrobił to w bardzo dziwny sposób, to znaczy pozwolił, żeby te złe duchy wyszły z niego i weszły w świnie. I opowiada ewangelista Marek, że jak trzoda świń, 2000 świń, około 2000 świń zostało opętanych, to wszystkie poszły w stronę jeziora i się potopiły. Ja bardzo nie lubiłem tej Ewangelii w liceum. Pochodzę z takiej wioski na Podhalu i bardzo lubiłem kiełbasę swojską i sobie myślałem, ludzie kochani, wiecie, ile to byłoby kiełbas? U nas w domu się zabijało zawsze świnie na Wielkanoc, na Boże Narodzenie. 2000 świń. Wiecie, ile to byłoby kiełbas? Czemu Jezus zmarnował tyle kiełbas? Potem zacząłem przeliczać, ile kosztuje świnia. W Nowym Targu na jarmarku kosztowała 500 zł. No to 500 zł razy 2000, ile to jest? To jest 1 000 000 złotych polskich. Czemu Jezus zmarnował 1 000 000 złotych polskich? Przecież tyle różnych cudów zrobił i nigdy nie było jakiejś szkody. Czemu Jezus marnuje 1 000 000 złotych polskich? Dopiero potem przychodzi zrozumienie, że Jezus chciał pokazać, że ten człowiek, który jest poganinem, ten człowiek, który jest chory, ten człowiek, który jest marginesem społecznym, ten człowiek, którego wszyscy się boją, że ten człowiek jest tak cenny, że Chrystus zapłaci 1 000 000 złotych, żeby on wyzdrowiał. Bo dla Boga jest on wartością.
I gdyby między nami tutaj ktoś był taki, kogo uważamy za najgorszego, i gdyby Jezus dzisiaj przyszedł i powiedział: ludzie kochani, żeby ten człowiek poszedł do nieba, trzeba ten kościół w Ołpinach wysadzić w powietrze. To chociaż macie bardzo piękny kościół, to nie ma wątpliwości, że człowiek, który przed tym kościołem leży albo w tym kościele się modli, jest o wiele bardziej wartościowy niż cała wasza świątynia. Gdzie są świątynie Kapadocji? Gdzie są kościoły Ziemi Świętej? Gdzie są bazyliki starożytnej Syrii? Po wszystkich zostały gruzy, a ludzie, którzy w środku się modlili albo na zewnątrz żebrali, dzisiaj cieszą się życiem wiecznym w niebie. Stąd Biblia mówi: jesteś drogi w moich oczach. Nabrałeś wartości, ja cię miłuję. Stąd Bóg mówi przez świętego Piotra, że nas wykupił nie czymś przemijającym srebrem i złotem, ale drogocenną krwią swojego Syna. Jeśli Bóg za nas tak bardzo zapłacił, to znaczy, że mu na nas bardzo zależy. Stąd święty Paweł w liście do Rzymian w 5 rozdziale tłumaczy, że Chrystus umarł za nas wtedy, kiedy byliśmy grzesznikami. Żebyś nie myślał, że jak jesteś święty, dobry, to tylko wtedy jesteś wartością. Jak ojciec i matka oddadzą ostatnie pieniądze, żeby dziecko było zdrowe, tak Bóg odda wszystko, żeby człowiek był zbawiony, bo jesteśmy dla Niego wartością. I czy ktoś leży w szpitalu, czy ktoś jest bezdomny, czy ktoś jest po prostu uzależniony, czy ktoś jest biedakiem, żulem, śmieciem, czymkolwiek, największym grzesznikiem, to dla Boga jesteś wartością. Po co czytamy Słowo Boże? No właśnie po to. Po to, żeby w najgorszej sytuacji, żeby w najgorszej okolicznościach nie myśleć kategoriami, że ja jestem niczym. Nie jesteś niczym. Nie jesteś niczym. Jesteś wartością, bo jesteś dzieckiem Boga. Drugi przykład z Izajasza. Mówi w księdze Izajasza w 54 rozdziale Pan Bóg przez proroka tak. Góry mogą ustąpić i pagórki się zachwiać, ale miłość moja nie odstąpi od ciebie. Co my myślimy na temat miłości Pana Boga? No my myślimy na temat miłości Pana Boga, że no Pan Bóg nas albo kocha, albo nie kocha. Kocha w zależności od tego, czy jesteśmy dobrzy, czy nie jesteśmy dobrzy. Albo w ogóle nie myślimy, że Pan Bóg nas kocha, bo tego nie czujemy. Żyję ponad 51 lat. Z domu rodzinnego w Mizernej zawsze oglądałem Tatry. I przez te pół wieku wszystko się zmieniło na świecie. Naprawdę zmienili się sąsiedzi, zmieniło się otoczenie, myśmy się zmienili. Natomiast jedna rzecz się absolutnie nie zmieniła. Nie zmieniły się Tatry. A Pan Bóg mówi: Wojtek, Tatry to jest akurat pikuś. Tatry są bardzo niestabilne. Góry mogą ustąpić i pagórki się zachwiać.
Ale miłość moja nie odstąpi od ciebie. Nie było Tatr i ja ciebie kochałem. Nie będzie Tatr i ja ciebie będę kochał. Bo Tatry nie są tak pewne jak moja miłość. Ja sobie wtedy myślę, aha, czyli z miłością Bożą jest tak jak z Tatrami. Najczęściej ich nie widać. No bo jesteś w Ołpinach, nie? Albo jestem w Krakowie, ich nie widzę. Albo jestem w domu i nie widzę, bo jest noc. Albo jestem w domu, nie widzę Tatr, bo jest kiepska pogoda. Albo jest dobra pogoda i nie widzę Tatr, bo sobie stanąłem tyłem. No stanąłem sobie przodem do Tatr, jest piękna pogoda, ale nie widzę, bo sobie oczy zamknąłem, no. Otworzyłem sobie oczy, jest piękna pogoda, stoję naprzeciwko Tatr, ale ich nie widzę, bo jakiś, nie wiem, ciężarówka mi zajechała przed oczami. Ale nawet najmniej inteligentne dziecko nie mówi, nie ma Tatr, bo ich nie widzę. Wy nawet wierzycie, że Mount Everest istnieje, chociaż nikt nie widział na oczy. Ja nie muszę widzieć, żeby wiedzieć, że one są. Ja nie muszę czuć, że mnie Pan Bóg kocha, żeby wiedzieć, że On mnie kocha. To nie jest poziom emocji. Fajnie jest czasem zobaczyć Tatry i fajnie jest czasem czuć się kochanym przez Pana Boga. Ale Słowo Boże mówi, człowieku to nie chodzi o uczucia tylko. Człowieku to nie chodzi o emocje. Człowieku to nie chodzi o przekonania, to chodzi o pewną prawdę. No. Naprawdę chodzi o pewną prawdę. I tak jak czy będziesz ślepy, czy nie będziesz ślepy, Tatry będą istniały, czy będziesz czuł, czy nie będziesz czuł, czy będziesz wierzący, czy nie będziesz wierzący, to Pan Bóg cię po prostu będzie kochał. Będzie cię po prostu kochał. Miałem może 13 lat, siano żeśmy z pola zwozili, no i tata wpadł na pomysł, żebyśmy umieścili na raz. No zawsześmy na dwa razy zbierali. No ja mówię, tato, nie zmieści się, no nie zmieści, co się nie zmieści, nie, mama jeszcze była, ty tylko pilnuj konia, żeby nie szarpnął, bo jak szarpnie, to się wóz może przewrócić. No ale generalnie nie wiem, czy to tata źle układał, czy co się stało. W każdym razie ten wóz, jak już przy ostatniej kopce, jak koń ruszył do ostatniej, to się wóz przewrócił na mnie. No ale rodzice nie wiedzieli, czy się przewróciła na mnie metalowa konstrukcja, czy się po prostu przewróciło siano. No bo jak metalowa konstrukcja, no to by mi zrobiło krzywdy więcej. Jak siano, no to wiadomo, że człowieka tylko przydusiło, nie? Ja leżę pod tym sianem taki przyduszonym i słyszę, jak rodzice tak starają się dotrzeć do mnie i wyciągnąć mnie spod tej fury, czy dowiedzieć się, czy ja żyję. I tylko słyszę takie głosy: Wojtuś, Wojtuś, Wojtuś. I powiem wam szczerze, przecież mój tata nie był złym człowiekiem, ale ja pierwszy raz w życiu słyszałem, że on mówi tak Wojtuś do mnie takim tonem, jakby chciał, żebym żył, albo jakby mnie lubił. No powiem szczerze, to było takie mega odkrycie, że wow, że to niesamowite, no przecież wiadomo, że lubił, wiadomo, że rodzice lubią dzieci, nie? Tylko człowiek nieraz żyje w tym domu i sobie zapomina, że jest kochany przez ojca czy matkę. Zapomina sobie, tak samo my w życiu. My sobie zapominamy, to nasze życie, nieszczęścia, problemy, krzyże powodują, że my tracimy wiarę w to, że Bóg nas kocha. A Bóg chce dojść do nas, jak ten ojciec z mamą chce nas wyszarpać z tych naszych kłopotów, trudności, powiedzieć ci, ja ciebie naprawdę kocham.
Góry mogą ustąpić i pagórki się zachwiać, ale miłość moja nie odstąpi od ciebie. Trzeci przykład. Jeżeli wierzymy ludziom albo wierzymy sobie, to się w życiu bardzo często boimy. Naprawdę boimy się i to przeróżnych się rzeczy boimy. No tak jest jakoś człowiek skonstruowany, że się boi. Ale w Ewangelii Marka w 4 rozdziale mamy przedziwną scenę, jak Jezus z uczniami, właśnie przeprawiając się do tej Gerazy czy Gadary, spotyka burzę na jeziorze, czy napotyka burzę na jeziorze. No. Ze wzgórz Hermonu oszałamiający wicher uderza w taflę jeziora Galilejskiego. Jezioro się porusza, no to się porusza też łódź. Fale zaczynają uderzać w łódź, napełniać wodą łódkę. Jezus śpi, bardzo dziwne to jest. I ciekawe jest to, że uczniowie nie budzą Jezusa na początku, ale starają sobie poradzić. No ale to jest jakoś zrozumiałe. Jezus jest cieślą, uczniowie są rybakami. Trudno, żeby konserwator w szkole dzwonił po polonistkę, jak się pompa ciepła zepsuła, nie? Przez se poradzę. W każdym razie nie radzą sobie w pewnym momencie. Jak już widzą, że idą na dno, budzą Jezusa i mówią: Mistrzu, nauczycielu, rabbi, nic cię nie obchodzi, że my giniemy. Tak jakby chcieli powiedzieć, no co nam teraz, profesorku, powiesz? No jaką przypowieść nam opowiesz, jak tu jest przecież sprawa życia i śmierci? I pamiętamy, że Jezus uciszył to jezioro, że powiedział dwa słowa, milcz, ucisz się i uspokoił się wicher. Jeszcze użył takiego słowa, tak mamy w Ewangelii pefimozo greckiego, które dosłownie znaczy nie szczekaj. Załóż sobie kaganiec, bo ten wicher tak jakby chciał zaszczekać jego uczniów i tak pójdziecie na dno. Co z tego, że jesteście z Jezusem i tak poumieracie? Co z tego, że Bóg jest z wami, tak wam to nie pomoże. Ja jestem mocniejszy niż wszystka ta wasza wiara, nie? Że chciał zaszczekać ich, a Jezus mówi pefimozo, nie szczekaj. Nastała głęboka cisza. Oni zdziwieni, kimże On jest, że nawet wicher i jezioro są mu posłuszne. Można by powiedzieć, jak to kim? No właścicielem psa. Ale co jest ciekawe na koniec, że Jezus nie mówi, przepraszam, że spałem. Że Jezus nie mówi, o ja was rozumiem, że się baliście, to jest normalne, że człowiek się boi umierać. Ale Jezus mówi do nich, coście się tak wystraszyli? Dlaczego jesteście tchórzami? Jakże wam brak wiary? Upo, greckie słowo, można by też przetłumaczyć, jeszcze nie macie wiary. I tak możemy spotkać też w innych tłumaczeniach, jeszcze nie macie wiary. Non avete ancora fede. Jeszcze nie macie wiary. Have you still no faith? Jeszcze nie macie wiary. Habt ihr noch keinen Glauben? Jeszcze nie. Pas encore de foi? Jeszcze nie macie wiary. 4 rozdziały chodzę z wami. Widzieliście już różne cuda. Wiecie, że jestem Synem Bożym i jeszcze nikt z was nie wierzy, że nie umrzecie przed śmiercią?
Nikt z was nie umrze przed śmiercią. Nikt z was nie umrze przed śmiercią. Jeżeli ja będę chciał, to przejdziesz Dachau, Sachsenhausen i Oświęcim i będziesz miał 100 lat i przeżyjesz więcej ludzi. Jeżeli będzie taka moja wola, będziesz miał 2 lata jak ci chłopcy w Betlejem i zejdziesz z tego świata. Nikt z nas tutaj, nikt z nas nie umrze przed śmiercią. Przecież nie jesteśmy w tej łodzi sami. Przecież nie jesteśmy w tej łodzi sami. I po to jest Słowo Boże, załóżmy w tym aspekcie, żeby mi powiedzieć, człowieku, czego się boisz? Rób w życiu swoje, ale czego się boisz? Przecież nie jesteśmy sami. Nie jesteśmy ludzie sami. Pamiętam, jak się prawie popłakałem 11 września 2001 roku, starsi pamiętają, bardzo trudne wydarzenie na świecie. World Trade Center, uderzenie w Pentagon, dwie wieże w Nowym Jorku. Wydawało się, że nie wiadomo, czy to nie będzie trzecia wojna światowa. Tego dnia, kiedy uderzono na Stany Zjednoczone, prezydent Stanów Zjednoczonych wyszedł ogłosił takie orędzie do narodu amerykańskiego wieczorem, 3-4 minutki i na końcu tego orędzia mówi: modlę się i proszę was o modlitwę, byśmy się zwrócili do tej siły, która jest mocniejsza od każdego z nas, a do której wołaliśmy na naszej amerykańskiej ziemi słowami: chociażbym chodził przez ciemną dolinę, zła się nie ulęknę, bo Ty jesteś ze mną. Po to czytam Słowo Boże, po to czytam Pismo Święte, żeby być po prostu przekonany, że nie jestem sam, że nie jesteśmy sami, że On jest z nami. Tych przykładów można by mnożyć wiele, no ale wiadomo, że nie będziemy tu siedzieli do wieczora. I tych przykładów, dlaczego warto czytać Słowo Boże, właśnie po to, żeby wierzyć, nie? Żeby nie wierzyć swoim słowom, słowom kolegów, koleżanek, słowom, które nas zniechęcają, ale wierzyć Bogu, który daje nam poczucie wartości, daje nam poczucie miłości, daje nam poczucie po prostu bliskości. I pozwólcie, że zakończę takimi trzema tipami, takimi trzema kluczami do czytania Pisma Świętego. Jest rok 2002, jestem na studiach w Rzymie, kardynał Carlo Maria Martini wygłasza konferencję na naszej uczelni i pyta, czy ktoś ma jakieś pytania. Więc ja podnoszę rękę, pytam się, Eminencjo, jaki jest klucz do czytania Pisma Świętego? A on się uśmiecha i mówi, widać, że to jest student pierwszego roku, bo nawet pytań nie umie zadawać. Niektórzy się śmieją, a on się mówi, tłumaczy, nie szuka się klucza do Biblii. To Biblia jest kluczem. Czytaj Biblię, a ona ci otworzy wiele. Nie szukaj klucza do Biblii, ale czytaj Biblię, ona stanie się kluczem do wielu.
Minęło parę lat, rok 2005, grudzień, jest okazja spotkać się z papieżem Benedyktem XVI twarzą w twarz. Pytam się, Ojcze Święty, jaki jest klucz do czytania Pisma Świętego? Ojciec Święty mówi, tajemnica męki, śmierci, zmartwychwstania Jezusa to jest klucz do czytania zarówno Starego, jak i Nowego Testamentu. Czyli cokolwiek czytasz w Biblii, to patrz na Jezusa. Więc patrzę na Jezusa i mówię, Panie Jezu, poważnie Twój tata kazał zabijać dzieci w Starym Testamencie? Poważnie kazał mordować całe wioski? A Pan Jezus mówi, popatrz na mnie, czy ja komuś zrobiłem krzywdę? Czy ja kogoś zamordowałem? Czy ja byłem niedobry? Bóg jest taki, jaki ja jestem. Ja jestem obrazem Boga niewidzialnego. To dlaczego w Piśmie Świętym napisali, że Pan Bóg kazał zabijać? Bo ludzie różne rzeczy piszą. Jak to ludzie różne rzeczy piszą? Bo Stary Testament to jest tak jak dziecko, które dopiero uczy się mówić. I żeby nauczyć się mówić, popełnia błędy. Żeby się nauczyć jeździć na nartach, popełniasz błędy. Żeby się nauczyć mówić po angielsku, popełniasz błędy. Żeby się nauczyć pisać po polsku, popełniasz błędy. W Starym Testamencie jest dużo rzeczy, które nie są idealne i doskonałe, ale są potrzebne. I tak jak wy nie mówicie do dziecka, jak się nauczysz mówić poprawnie, to się nie odzywaj, tylko cieszycie się z każdego jego słówka. Tak my się cieszymy, bo w Starym Testamencie jest dużo pięknych słów. Ale też jest dużo takich słów, które trzeba poprawić, bo to nie jest obraz doskonały Boga. Trzecie spotkanie, rok 2016, Kraków, Światowy Dzień Młodzieży, jest okazja podejść do papieża Franciszka i tylko mówią, że nie ma czasu na rozmowę, więc nawet się nie przedstawiam, tylko mówię, Ojcze Święty, jaki jest klucz do czytania Pisma Świętego? A papież mówi, Duch Święty, Duch Święty. No popatrzcie się, jakie to jest mądre. Skoro Duch Święty napisał Pismo Święte z ludźmi i skoro ci ludzie poumierali, więc staramy się jakoś studiować, żeby ich zrozumieć, ale Duch Święty żyje, to przecież zawsze się mogę modlić. Módl się do Ducha Świętego. Czy to przed czytaniem po prostu, czy to po czytaniu, ale po prostu módl się do Ducha Świętego. Czytaj Pismo Święte, módl się do Ducha Świętego, staraj się wszystko porównywać z Jezusem Chrystusem, a kto wie, może ta księga stanie się dla kogoś z nas naprawdę taką księgą, która będzie karmić jego wiarę. Tutaj zakończę i zachęcam, może ktoś z was w Ołpinach zrobi sobie dzisiaj postanowienie. Jakbyście 4 rozdziały dziennie czytali Pismo Święte, to na Boże Narodzenie skończycie. Chociaż raz w życiu, no co nam szkodzi? Nie chcę powiedzieć, że głupoty czytamy, to możemy i Pismo Święte, ale 4 rozdziały dziennie, to jest naprawdę 10 minut. 4 rozdziały dziennie, no może 12, w zależności kto jak czyta. 4 rozdziały dziennie i na Boże Narodzenie skończymy. No można też czytać jeden werset dziennie, wtedy nam zejdzie 96 lat. Ale lepiej może za rok. Zachęcam. Amen.